Pięć najczęstszych błędów podczas karmienia piersią, których możesz uniknąć. Czy wiesz, że aż osiemdziesiąt procent młodych mam popełnia te same błędy podczas karmienia piersią? Jestem położną z wieloletnim doświadczeniem i dziś pokażę Ci, jak ich uniknąć. Błąd pierwszy. Nieprawidłowa pozycja dziecka przy piersi. Maluch powinien mieć szeroko otwartą buzię i obejmować nie tylko sutek, ale także otoczkę. Jego brzuszek powinien być zwrócony do Twojego brzucha. Błąd drugi. Zbyt krótki czas karmienia. Nie przerywaj karmienia po dziesięciu minutach. Dziecko potrzebuje więcej czasu, by otrzymać tłuste, pożywne mleko. Karm tak długo, aż maluch sam puści pierś. Błąd trzeci. Rezygnacja z nocnego karmienia. Nocne karmienia są kluczowe dla utrzymania laktacji. To właśnie wtedy poziom prolaktyny jest najwyższy. Nie rezygnuj z nich zbyt wcześnie. Błąd czwarty. Niewłaściwe odstawienie od piersi. Nigdy nie odrywaj dziecka od piersi na siłę. Delikatnie włóż palec w kącik jego ust, przerywając ssanie. To ochroni Twoje brodawki przed urazami. Błąd piąty. Karmienie według sztywnego harmonogramu. W pierwszych miesiącach karm dziecko na żądanie. To naturalna metoda regulacji laktacji. Twój organizm sam dostosuje produkcję mleka do potrzeb malucha. Pamiętaj, że każda mama może nauczyć się prawidłowego karmienia. Jeśli masz wątpliwości, czy robisz to prawidłowo, umów wizytę patronażową w domu. To nie luksus, to inwestycja w zdrowie Twoje i dziecka. Teraz już znasz.